Wszyscy wydaje się, że jesteśmy dziećmi. Skąd to wiem? No, choćby z tego, że wszelkie zapisy na kursy językowe, nieważne czy ohydną metodą tradycyjną w systemie pruskim, czy bardzo skuteczną metodą bezpośrednią, taką jak na przykład u nas właśnie trenujemy ludzi z mówienia po angielsku, wszyscy zapisują się jesienią, głównie jesienią. No i druga fala to jest wtedy, kiedy po nowym roku ludzie próbują zrealizować po raz kolejny, bardzo często nieskutecznie, swoje noworoczne postanowienia. Ja jednak chciałbym się przypiąć do tej jesieni. Czyli system pruski, w polskiej szkole zwłaszcza, przyzwyczaił nas, że po prostu no, jak mamy iść do szkoły, to jesienią, no od września, tak? Natomiast jeśli jesteś osobą dorosłą i chcesz nabyć jakieś konkretne umiejętności, zwłaszcza do pracy, no to nie będziesz chyba czekać na jesień, bo jesienią to my później możemy już być całkowicie zajęci. My możemy mieć już wtedy właśnie przez tych wszystkich, którzy przychodzą jesienią, całkowicie zapchany grafik, a ekspertów od metody bezpośredniej praktycznie nie ma na rynku pracy, jest nas bardzo niewielu. No i wtedy może być już dla ciebie po prostu za późno. Będziesz czekać znowu tam rok czy ileś, zależy kiedy się zwolnią jakieś miejsca, albo może jakimś cudem znajdę jakąś osobę do wytrenowania, żeby stała się częścią naszego zespołu. Natomiast bardzo dużo było już takich sytuacji typu, a bo wie pan, bo ja muszę za miesiąc pojechać do Stanów, a bo wie pan, bo tam przyjeżdżają do nas jacyś klienci, a bo mój szef, proszę sobie wyobrazić, nagle chce, żebym ja mówiła po angielsku. Nagle. Zawsze nagle. No i później przychodzą do nas, no bo my się specjalizujemy w trenowaniu z mówienia po angielsku od dowolnego poziomu, czyli również od podstaw. No ale wszystko fajnie, tylko że na pewne rzeczy potrzeba troszkę czasu. Mózg ludzki potrzebuje minimum 2 tygodni przeciętnie, żeby coś przeszło z pamięci krótkotrwałej do długotrwałej. I to powoduje, że każdą rzecz, którą trenujemy, przez te 2 tygodnie musimy powtarzać, eliminować błędy, w ich miejsca muszą wchodzić właściwe konstrukcje. No i niestety tego nie przeskoczysz. To, że będziesz chcieć zapłacić nam 10, 20, 30 tysięcy miesięcznie, nie spowoduje, że my cię przyjmiemy, dlatego że my robimy swoją robotę dobrze albo wcale. Czyli jeśli widzimy, że jest szansa na powodzenie, to cię przyjmiemy. Jeśli widzimy, że ty chcesz na wczoraj, w tydzień, w miesiąc poznać cały język angielski do takiego poziomu, w którym ty chcesz mówić bardzo płynnie, tak jak native speaker, natomiast nie umiesz praktycznie nic, no to niestety no my tego nie zrobimy w tydzień, w dwa, w miesiąc. I ile będzie trzeba na to czasu? Nie wiem, dlatego że muszę z tobą porozmawiać, zobaczyć, zbadać cię, że tak powiem, i wtedy będę mógł orzec, czy damy radę. Więc zapisujcie się na kursy, kiedy tylko możecie. Wpadnijcie na moją stronę tarkowski.edu.pl, a i odwiedźcie mój kanał o tej samej nazwie. Na razie.